Litera B, z czym ci się kojarzy?
I otyły mężczyzna, który tak stoi bokiem.
Z książkami.
No dobrze.
No bo logiczne?
Okulary.
Mi się kojarzy z imieniem Baltazar.
Z wielbłądem, w sensie z jego garbami.
Z brzuchem.
Mi się kojarzy z kobietą w ciąży, ale już taką duża, Tak, zaawansowaną.
Zaawansowaną.
Mi z burakiem i kolorem czerwonym.
Pomyślcie chwilę o literze B gdzieś w jakiejś przestrzeni i powiedzcie, z jakim kolorem wam się kojarzy.
Fioletowy.
Mi się kojarzy z jakimś pomarańczowym, takim ciepłym kolorem.
Mi taki czarny.
Brązowym.
Pomarańczowy.
Czerwony lub taki błękitny.
Granatowy albo pomarańczowy.
Żółty.
Zobaczcie, że litera B kojarzy się z ciepłymi barwami. Ja myślę, że jest to spowodowane tym, że ona jest okrągła, tak? Że ona ma te dwa brzuchy i w sumie jest taka dosyć przyjazna dla oka. Co Wam się kojarzy z teatrem z literą B?
Backstage.
Baletnica mi się kojarzy.
Mi z biletem.
Proste, bilet.
O, ja wiem, bukiet. Zawsze na premierach się da.
No tak.
Bukiet, dokładnie. Mhm.
Mhm.
Ja jeszcze myślałem Broadway.
No. Broadway, świetnie.
Balkon.
Balkon, balkon, dokładnie. Bileter albo bileterka.
Bohater.
Nie.
Błazen.
Błazen.
Błazen, błazen, dokładnie, błazen.
Dobrze.
Może jakiś baner, że baner teatralny?
Baner.
Baner teatralny, no to
Okej.
Baśń.
Baśń.
Bajka.
Bajka. Pchła, pchłe, pchła, jak ta pchła te pchłe pchła, to ta pchła te pchłe wypchła. Proszę, raz.
Pchła, pchłe, pchła, ta pchła te pchłe wypchła.
Pchła, puch, tfu, matko.
No.
Pchłe, pchła, jak ta pchła te pchłe wypchła.
Pchła, pchłe, pchła, jak ta pchła tę pchłę
Pchła, te pchłe wypchła.
tę
Pchła, pchłe, pchła, jak ta pchła, pchłe, pchała, to ta pchła, pchę wypchłała.
Pchła, puchę, pcha, jak ta pchłe.
Puchłe, tylko
Nie, to jest okropne.
Pchła, pchłe, pchła, jak ta pchła, tę pchłę, pchła, pchła, tę puchę.
Wypchła.
Pchła, pchłe, pchła, jak ta pchła te pchłe pchła, to ta pchła ją wypchła.
Bu jest! Czy nie, bu nie ma? Takie bu!
Nie, to nie są brawa.